Posłuchajcie, od niedawna koresponduję z taką dziewczyną, która podjęła walkę o swoje zdrowie i życie na podstawie inspiracji mojego programu.
Hej ROCKMAN za kółkiem, hej widzowie. Ja jestem dzieckiem z domu alkoholowego, wysoko funkcjonujących alkoholików, tylko że w domu rodziców na dobrych stanowiskach pracy, tylko że w domu działa się totalna patologia, przede wszystkim przemoc psychiczna, do tego fizyczna. I ja jako dziecko z tym żyłam przez całe moje życie i jest naprawdę bardzo ciężko odnaleźć się czasami w dorosłym życiu. Są tego ogromne konsekwencje i moja ucieczka w ciągły to był melanż. Jeżeli kochacie swoje dzieci, nie róbcie tego swoim dzieciom, bo nawet możecie nie pamiętać pewnych rzeczy, a dziecko wszystko pamięta. Buziaki, trzymam kciuki.
Walczysz o siebie, to jest tylko takie wrażenie i ta walka z tym, żeby wziąć czy nie wziąć, czy napić się czy nie, nie będzie trwała wiecznie. Naprawdę to mija, będziesz najszczęśliwszą. Zobacz, jak ty wyglądasz. Jesteś piękna, młoda kobieta i sobie znajdziesz inne towarzystwo. I faktycznie trzeba odrzucić całkowicie towarzystwo, w którym było ci pseudo dobrze w poprzednim czasie. Pozdrawiam cię, jesteś dla mnie bohaterką. Trzymaj się.